Siemaneczko ziomeczki, ja nazywam się Scream Official i zapraszam was na kolejny odcinek gameplaya. W tym razem zagramy sobie w grę pod tytułem The Sims dwa. Dlaczego dwójka taka starsza, dwa, ten część? Ponieważ trójki nie kupiłem, czwórki nie kupiłem, jak na razie nie chce mi się, nie potrzebuję. Wolę sobie pograć w dwójkę, którą mam, kurczę, oryginalną, więc zaczynajmy tą grę. Tak jak widzicie, kurczę, są jakieś, kurczę, mam po angielsku tutaj te miasta, kurczę, nie wiem, jak to mi się stało z polską wersją. Dobra, tworzę własne miasto. Tak, kontynuować. Nie wiem, jakie tu, kurczę, otoczenie, kurczę, pieczone. Wezmę jakieś, kurczę, bagno normalnie. Dobra, biorę to, kurczę, mi się spodobał ten, kurczę, most. I tyle, i dlatego go wybrałem. Dobra, nazwa sąsiedztwa. Jak nazywamy sąsiedztwo? Jak nazywamy sąsiedztwo? To może nazywamy może jakieś... Hmm. Hmm, hmm, hmm. Jak tu nazwać? Kurka pieczona, jak tu nazwać? Nie no, sam nie wiem, co mi przyjdzie do głowy, kurczę. Może będzie to nazwa pod tytułem... Kurczę... Mm, mm, Burger Town. O! Burger Town. Dlaczego Burger Town? Bo lubię hamburgery. Proste i logiczne, biatch. Dobra, Burger Town. Burger miasto, Burger Town. I napiszę. Pyszne, opis miasta. Pyszne są tu burgery. Burgery. Pyszne są tu burgery. Hamburgery, cheeseburgery, po prostu burgery. The burgery, burgery. Dobra, zarośla niech będzie. Okej. Pa, pa, Burger Town, Burger Town. W ogóle jak dawno nie grałem w kurczę w Simsy dwa. W ogóle Simsy dawno nie grałem, kurczę, właśnie coś mi się zachciało zagrać teraz w Simsy. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie, spróbuję jakoś to zagrać. Dobra. Nie ma jeszcze historii tej sąsiedztwa, na historii nie potrzebuję. Dobra, stwórzmy może najpierw rodzinę. A, rodzina. What? Rodzina. Macie już swoją rodzinę? Na pewno macie rodzinę, ale taką, wiesz, żona, dziecko. Chyba nie macie, kurczę, nie wiem sam, ja na razie, kurczę, nie mam żony, ale planuję mieć w przyszłości jakąś żonę i stworzyć rodzinę. Dobra, nazwa rodziny, jak się nazywa? Mm, rodzina... Kurczę, nie wiem, co mi wpada do głowy, kurczę. Kurczę. Dobra, rodzina... Yy, Cornichon. O. Cornichon.
Korniszon. Dobra, tworzymy. Stwórz sima. Korniszon. Dobra, mamy, weźmy najpierw wolę jakiegoś mężczyznę. Dobra, to będzie jakiś starszy już gościu. Będzie miał, kurczę, kolor skóry. O, taki, kurczę. Nie wiem, jak ten skóry się nazywa, taki czarno-biały. Black and yellow, black and yellow, Wiz Khalifa, yo, yo, yo. Dobra. Naz na jak nazwiemy tego gościa? Może Łysy Korniszon. O. Łysy Korniszon. Łysy, kurczę, łysy. Łysy, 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 łysy. Łysy, dobra, kurczę, nie będzie chudy. Jakiś, kurczę, musimy go takiego dresa zrobić z niego po prostu, kurczę. Jakieś okulary, full wypas, kurczę, zaraz to ogarnę. Łysy, no to musi być łysy oczywiście, no to łysy. Jest to jakiś człowiek łysy bez, kurczę, zarostu na głowie? Zobaczymy, kurczę. O jest, łysy był, łysy, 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 yo, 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 łysy. What's up, man? Łysy, dobra, już niech będzie. Dobra, niech tak wygląda. Może jeszcze okulary, kurczę, taki, że będzie gangsta w mojej osiedli. Będzie rządził tą, kurczę, moją placówką. Będzie, kurczę, groźne. Jakieś tutaj trzeba jakieś takie groźne okulary. O, może te, no łysy. Będzie ten miał łysy, kurczę, okulary. Dobra, temu pasują najlepiej, dobra. Zarost mamy jakiś, kurczę, zobaczymy, jak będzie wyglądał z zarostem. No nie wiem, kurczę, jakiś czy zarost mu robić. Może mu zrobimy jakiś tu. O, taki może, ale... A, to wtedy ma... A, to może tak zrobię łyczkę łysy. Okej. O, typowy łysy. Łysy typowy z brodą. Brodą, kurczę, dzięki tej brodzie będzie wyrywał mnóstwo lasek, kurczę, będzie łysy, kurczę, randkował. Dobra, okulary ma, wszystko ma, dobra. Przecież mu makijażu nie będziemy robić, oczywiście, łysy to musi być groźny człowiek. Kurczę, bicepsy, tricepsy, kurczę, napakowany w luj. Kurczę, bonus B G C. Dobra, dres, kurczę, łysy zawsze musi mieć dres, to jakiś dres musimy założyć mu. Dres, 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 kurczę, dawajcie szybko, kurczę, jak mi laguje ten komp, ja pieprzę. Kurczę, trzeba zmienić kompa, wywalić go na śmietnik i normalnie zmienić go, po prostu, kurczę, tak nawala komp, że nie wiem. Dobrze, chociaż internet tu działa, bo gry to, kurczę, ledwo co chodzą, ale... O, łysy będzie miał, kurczę, taką... O, to może. Brudną, kurczę, koszulkę, brudny. Dobra, czy białą, kurczę, czy brudną? Biała, brudna, biała, brudna, dobra, brudna będzie miała.
Dobra, jakiś dres, jeszcze spodnie dresowe musi mieć łysy, łysy korniszon musi mieć dresowe spodnie. Szyku, nie dżinsy, człowieku, co ty chcesz mnie, kurczę, zaraz rozśmieszyć. Łysy musi mieć dres. Nie ma dresu, no. Nie ma dresu, nie! Kurczę, no nie ma dresu dla, dla tego, dla łysego korniszona, no jakie kręcę. Jakie kręcę, dobra, założę mu jakieś inne spodnie, kurczę. Dobra, kurczę, niech ma te. W których bardziej wygląda groźnie, w tych czy w tych? Tych czy w tych? Kurczę, nie, mi się wydaje, że w tych bardziej groźnie, dobra. Wizytowe to kurczę musi, nie, on nie może mieć wizytowych ubrań, kurczę, on na wesela to idzie, kurczę, w jakiś, kurczę, kurczę, tak jak łysy, kurczę, jakiś, o, Aladynkach może, co? Łysy w Aladynkach. Dobra, kurczę, w Aladynie jeden będziesz Aladynem, kurczę, na wizytach, kurczę, ślubach i tak dalej, kurczę. Dobra, łysy będzie ubrany w bieliznę. Da, szybko trzeba, kurczę, bo jeszcze mi się chce pograć, Jezu, kurczę, już tworzyć dom trzeba i tak dalej. Dobra, łysy będzie, kurczę, na propsie. Na propsie golas normalnie, golec orkiestra, co ja gadam, facepalm normalnie. Ym, e, dobra, ten, kurczę, dres. Dres musi być groźny. Dawaj szybko, kurczę. Kąpielówki na propsie jakieś, kurczę, o te czerwone, kurczę. Czerwona oznacza krew, czyli będzie się dużo lało. O, czerwone, dobra. Łysy korniszon, co jego jest aspiracją? Popularność oczywiście mieć gang ziomków, kurczę, którymi będzie na bank napadał, kurczę, będzie rozbrajał wszystko, będzie zabijał, kurczę, będzie handlował narkotykami, to jest jego życie, kurczę, on jest rozpustny, on lubi, kurczę, dobre życie, kurczę, on jest po prostu gangster łysy korniszon, bitch. Dobra. Strzelec. Co on będzie, co on ma? Dobra, osobowość. Co on jest? Kurczę, chcę, żeby był leniwy, o! Uprzejmy, leniwy. Kto jest leniwy? Który jest leniwy? Leniwy jest... A leniwy. Dobra, jak będziesz, kurczę, koziorożcem, kurczę, koziorożec, który ma rożec. Biatch. Dobra, ładuje się to. Dobra. Łysy korniszon skończony. Pierwszy członek rodziny zrobiony. Łysy korniszon. Kolejna osoba to może jakaś jego, kurczę, tak jak żona jakaś, kurczę, jego, kurczę, taka, taka, kurczę, groźna jak kobra. A, kobra. Dobre to było. Dobre w luj.
Dobra, kurczę, dziewczyna. Dziecko to sobie zrobią oczywiście, na razie to musi być dwóch członków rodziny i koniec. Yy, kolor skóry, kurczę, no biały, kurczę. Przepraszam, że tak mówię, ale dobra, niech będzie kolor skóry taki jaki jest, nie będę nikogo wziął. Dobra, jak ją nazwamy? Może Kobra. Ale oczywiście ja nie chcę nikogo obrażać, po prostu wymyśliłem sobie taką nazwę i tyle. Nikogo nie miałem tu na myśli, ani... Dobra, trzeba też zrobić dres, dresową kobrę. Brzydka ma być, brzydka. Ona ma być brzydka normalnie. Brzydka, dobra. Szybko dawaj. Krok, makijaż, zarost, okulary. Dobra, Jezu, szybko robimy ją, kurczę, jakieś... Jakieś brzydkie włosy. Kurczę, no nie, no nie. Kobra. Dobra, zrobimy jakąś laskę, po prostu wypasistą laskę. Jakąś taką, kurczę, zajefajną, kurczę, taką ładną duperę normalnie. Jak ona ma wyglądać? No jak o. Ja lubię o takie dziewczyny w długich włosach, czy w takich, bo takie mi się też podobają, o. W których ona, o, w tych będzie lepiej wyglądała, dobra. Brązowe. O. Idealnie. Blondynka będzie głupia. Nie wiadomo, czy będzie głupia, nie wiem. Jak los nią, jaki los nią spotka, kurczę, w grze. Zobaczymy. Twarz normalna oczywiście, kurczę. Yy, chwilę muszę przerwać, przepraszam. No dobra. Jedziemy z koksem, kurczę, przepraszam za chwilę takiej nieuwagi, dobra. Dobra, idziemy z koksem. Yy, blondi. Blondi. Będzie blondynka. Nie wiem, czy głupia, czy mądra, zobaczymy, co życie ukaże. O, rzęsy, kurczę, na propsie. O, metal. Metal. Czerwone oczywiście, kurczę, bo to jest lala, po prostu lala. Czerwone, o, czerwone są. Czerwoniutka jak buraczek, czerwoniutka, niczym czerwieninka, niczym wiśnia pyszna, słodka. Co ja w ogóle śpiewam, lol. Dobra, ubranie teraz chyba. No musi być laska ubrana na topie. Ciekawe, czy są jakieś spódniczki tutaj. Musimy mieć spódniczkę, musimy, musimy, musi pokazać swoje nóżki piękne. Zgrabne nóżki.
Jezu, jak laguje ten komp, nie wytrzymuje normalnie. Dawaj szybko. Przybieramy ją, kurczę, pieczone. O, what's up? Miniówkę może? Może nie miniówkę. Zobaczymy, jak będzie wyglądać w miniówce. Uff, uff, gorąco się zrobiło normalnie. O, w tej seksownie wygląda, mi się zdaje. O, w tej. Czy w tej? W tej seksownie, dobra, teraz bluzka. Jakaś kurczę na ramionczkę może. Szybko, Jezu, kurczę. Landryna, szybko się przebieraj, landryna. Niczym landryna, pyszna landryna. Dawaj szybko. O, o, o. O, mam już mam. Zaczym? O, już mam. No fuck. O. O, może to kurczę jak... O. Seksownie wygląda. O, w tej będzie dobra. Dobra, szybko, dawaj. No jakieś... Dobra, dobra, niech będzie to kurczę już. Chcę jak najszybciej. O, o, na, wybierz bieliznę. Bielizna to kurczę musi być. No i dobrze, mi komputer wybrał. Taką chciałem bieliznę, tak sobie ją wyobrażałem, tą bieliznę jej. Dawaj szybko, kąpię. To, to jak tu ma być ubrana, ubrana w piżamę? No tylko. Jak ona ma być ubrana w piżamę? Dobra, niech będzie. O, ech, panterka. Mm. Gorąco się zrobiło. Będzie miał, czy męż, mąż to będzie miał, kurczę. Uff, u niej dobrze. Dobra, Jezu, szybkie. Dobra, ta będzie strój kąpielowy i do biegania to ona będzie miała jakiś, kurczę, landryna, ona jest, kurczę, piękna, to różowy kolor. Bo różowy kolor to jest dziewczęcy oczywiście, bitch. Dobra, aspiracje. Dobra, będzie romansować. Nie romansować, nie, bo mnie będzie za rodzinę, rodzinę założyć. Dobra, kurczę, kobra, korniszon. Zrobiona oczywiście. O, widać, kurczę, że już do siebie pasują, po prostu pasują. Dobra, koniec już. Oni są, bo oni są małżonek. Potwierdź, małżonkami są, okej. Korniszon, dobra, akceptuj rodzinę. Rodzinka oczywiście skończona, rodzina korniszonów skończona teraz. Ech, lecimy z domem. Dobra, dom na razie, dziękuję. Dobra, na razie część pierwsza skończona, Jezu.
No i proszę bardzo, dom już skończony. Nie jest, proszę bardzo, zaraz pokażę, nie jest za bardzo taki wygodny, że bogaty, w sensie, że dużo jest drogocennych rzeczy. No taki na propsie jest łóżko, żeby spali, no się kochali. Jest telewizor, jest tak jakby PlayStation, y, pufa, muzyka tam. Takie typowe rzeczy, dobra. Idzie, ale czekaj, to muszę włączyć samą wolę, bo nie mogą robić co chcą. Czekaj, jak to się włącza, po pierwsze samą wolę. Nie chcę, żeby mi co... Wolna są włączona, oczywiście, proszę bardzo. Dobra. Tak. No tak. Co? Tak. No i tak. Yy, dobra, ten niech łysy, kurczę, zacznie, zacznie szukać pracy, bo jak na razie mają, kurczę, na dwóch, mają tylko, kurczę, mało kasy, hajsu. Dobra, szukaj pracy, gdzie jest w ogóle jakaś gazeta? A ten coś sam myśli. Tutaj. Dobra. No tylko, o, przychodzi, kurczę, listonosz, znaczy ten, jakiś, kurczę, gazetownik mi niech da kasę. Tak, znaczy gazetę, podejdź tutaj. Dobra. Szukaj pracy w głąbie. Poszukaj pracy. Dobra, ta co robi? Gdzie ona jest? Oglądaj telewizję, kurczę, masz oglądać. Porno. Nie no, żartuję, niech ogląda, co chce. Ona teraz ogląda wiadomości, no to dobra, fakty. T V. O, usiadł koło niej, to musi coś znaczyć, no kurczę, ta pierwsza miłość. Pojawi się wolne miejsce na stanowisku królik doświadczalny. Penset. I szukaj jeszcze raz. Na razie dwieście siedemnaście. trzysta pięćdziesiąt. Nie, no to dobra, to weźmiemy tą za trzysta pięćdziesiąt jak na razie. Dobra, jeszcze raz. Nie, czekaj, weźmy łysego. Szukaj pracy, łysy, szukaj pracy. Musisz przecież zarabiać, musisz być milionerem. Najpierw no, początkujący to oczywiście nie będzie milionerem, ale musi jakoś zarabiać.
Dobra, szukaj pracy. Szukaj jeszcze raz. Przyjmij pracę. Gratulacje z powodu samochód podjedzie o godzinie szóstej. O, trochę wcześniej, dobra. Teraz niech ta, kurczę, landryna, kobra, korniszon niech znajdzie pracę teraz. Poszukaj pracy. Koniec. Dobra. Poszukaj pracy. Szukaj pracy, przecież nie będziecie utrzymywać się z zasiłku, nie będziesz utrzymywać się z zasiłku normalnie dla bezrobotnych, no. Przecież Tusk zaraz, kurczę, będzie obniży ten, no. Zasiłek to będziesz, kurczę, mało zarabiał. Królik doświadczalny. Dobra, szukaj jeszcze raz. Ty... Dobra, przyjmij pracę. Okej. Dobra. Ten teraz niech ona ukaże jemu miłość. Pocałuj. Gorące pocałunki, tak... O, tak seksownie, tak romantycznie. No, gorąco się robi. No, to jest miłość. A się całowali, dobra. Jakie ona w ogóle ma potrzeby? Na razie nic, a on... Zabawa, dobra. Ej, może niech pójdą do łóżka. Mm, odpręż się. Odpręż się. A, no zapomniałem, że tu trzeba przesunąć do ra. Dobra, muszę to naprawić po pierwsze. Mm, trzeba kurczę tutaj, żeby oboje na łóżko zasiadli, później niech zaczną zabawę. Kurczę, pieczone. To muszą się przesunąć tutaj. To też niech. Dobra, okej. Teraz możemy. Eee. Eee, kurczę, no jak oni będą, kurczę. O, tak może być. O, idealnie. Dobra. To niech zaczną igraszki. Zaczynamy grę. Odpręż się. Ty też się odpręż. No i zacznijcie grę wstępną. Biatch. Mm, układ sobie poduszkę, było mu wygodnie. O. Mm, obejmij. Bądź taki romantyczny, taki mm, taki miam, miam, miam. Bądź taki romantyczny.
Bara, bara. O kurczę, gorąco się robi. O, nieładnie tak kociaku ty, a. Drz, drz, drz. Dobra. Się śmieją, kurczę, a się i te igraszki. No, ta pierwsza miłość. Dobra, kurczę, śpią. Dobra. Na tym skończę pierwszy odcinek tego. Myślę, że wam się spodobał odcinek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Też będę grał później w Simsy, ale na razie dziękuję.
Do zobaczonka.